Przeszukałem internet i znalazłem prysznic. W zestawie mamy wężyk, uchwyt, no i Iron Man prysznic z gigantyczną ilością funkcji. Mamy tutaj włącznik i wyłącznik, 5 ustawień prysznica, no i oczywiście filtr do monitorowania wody, co jest ważne w dzisiejszych czasach.
Miałem starszą wersję, mniej funkcji, ale uchwyt jest taki sam, tylko że inny kolor, więc bardzo fajnie. Numer 1. Ale mocny, jest potęga. Jest dużo mocy. Numer 2. O, tu już jest mniej mocy, ale bardziej taki rozpylony. Numer 3. Również mniej mocy, bardziej rozpylacz, takie troszkę mgiełka. Zobaczcie, jak to ładnie nam tutaj daje, elegancko i profesjonalnie. I to mi się podoba. Czwarty. Więcej mgiełki. No i piąty oczywiście sama mgła, ale to jest mgliście, jakby taki wiatr aż robi. Wow! To wszystko już mam <laughs> zaklapane. Ale to jest mgiełeczka elegancka, no niesamowita mgła. Jest to super wrażenie. I to sobie wyłączamy. Oczywiście mamy informację, czy nasza woda jest czysta, czy brudna, filterek. No i zakładamy. I jest fajnie, prawda? Stoi. Pamiętajmy zawsze, by jednak tutaj skręcić, no bo gdyby na przykład coś... No wiadomo, że wszystko może się zdarzyć, więc główny zawór trzeba zamkręcić.
I teraz już wiesz, że...